Wejo, wejo, no, no, nie. A gdybym spotkał ciebie znów pierwszy raz, na innej drodze pośród innych drzew, może inaczej zaszumiałby las, inną melodię przyniósłby ptaków śpiew.
The pain of being left alone with you again. The stainless steel that slips underneath my skin. Go on, go on.
Ty co, idziesz do domu, czy zostajesz tutaj na noc?
Nie no, muszę to dokończyć.
Co musisz dokończyć?
Mm.
A dużo ci zostało?
Tak jak widać.
Dobra, to ja idę, ale chodź ze mną na papieroska jeszcze, to ci coś powiem ciekawego.
O co chodzi?
Mhm. Słuchaj, po ostatnim briefie klienci się po prostu obsrali, jak zobaczyli te twoje pomysły, a moim zdaniem wersja z krowami na plaży to jest po prostu stary, totalny sztos. Więc stary jest bardzo zadowolony i planuje kampanię na rynki międzynarodowe i mamy przedłużać po prostu kontrakt. A najciekawsze, że doszły mnie słuchy, że miałbyś to robić ty. Cieszysz się?
No, byłoby super.
A co ty masz, doła jakiegoś, co?
Nie, po prostu mam problemy ze spaniem.
Takie branżowe problemy ze spaniem?
Nie. Takie zwykłe problemy ze snem.
Takie zwykłe problemy ze snem?
Tak.
Hmm. No bo co ty się dziwisz, jak gniesz w robocie po nocach, wszyscy wyszli, a ty tu siedzisz, e?
No, może masz rację.
Słuchaj, zrobimy tak, mam pomysł. Hmm. Kończ szybko, co zacząłeś, po prostu leć na kwadrat, ogarnij, ja potem do ciebie zadzwonię i zobaczymy się tam, gdzie ostatnim razem, pamiętasz?
Nie widać gwiazd.
W mieście nigdy nie widać gwiazd.
I nie przeszkadza to panu?
Nie. A pani?
Nie wiem. W moich rodzinnych stronach zawsze widać gwiazdy. Noce są ciche, wstaje się wcześnie. Jest inaczej niż tutaj.
Ale tutaj jest życie.
No tam też jest, tylko trochę inne.
To co tu jeszcze robisz? Przepraszam. To może się przedstawię. Stanisław Dąbrowski.
Maria Eichel.
Bardzo mi miło. Tak naprawdę to wcale nie jestem z Warszawy.
Hmm? Tak? Znałam kiedyś kogoś bardzo podobnego do ciebie, wiesz?
Szkoda, że nie mnie. Skąd pochodzisz?
Mm, z Trzebiatowa.
Żartujesz?
Nie.
Poważnie?
Mhm.
Wychowałem się tam.
Tak?
Jak to możliwe, że się nie znamy? Przecież tam wszyscy się znają.
Idziemy na spacer?
Pewnie. Czemu nie?
No to chodź.
Halo. No już ci mówiłem, że potrzebuję parę dni wolnego. Muszę wyjechać z miasta. No zajmij się tym. Załatwisz to. Dasz radę. Na razie.
Chodziłam po świecie, niewinna i czysta, aż trafiłam nocą w ciemne uroczyska. W polu krwawych maków usnęłam powoli.
Stachu, co ty tu robisz?
Maro. Cześć.
Sto lat cię nie widziałem.
Ale ten czas leci, co?
Mogłeś dać znać, że przyjeżdżasz.
W sumie to nie planowałem tego za bardzo.
Ale coś się stało?
Nie. Szukam kogoś, wiesz?
Tutaj?
Masz teraz chwilę?
Jasne, jestem po pracy.
A co teraz robisz?
Jestem nauczycielem w naszej starej budzie.
<laughs> O, ja pierdolę. To co? Przejdziemy się?
Pewnie. Piwko?
Pytałem w szkole, w urzędzie. Rodzice nic nie kojarzą. W internecie nic.
Hmm. A może podała ci fałszywe nazwisko?
Sam już nie wiem.
A pytałeś u księdza?
W sumie to nie pomyślałem o tym.
Na plebanii mają stare ewidencje ludności. Może jej dziadkowie tu mieszkali, a ona ich odwiedzała.
W sumie można by spróbować. No tylko wiesz, ja to z kościołem zawsze na bakier.
Spoko. Biorę to na siebie. Przyjadę po ciebie jutro rano autem. Pojedziemy do niego razem. A teraz muszę lecieć. Wiesz, żona, dziecko, klasówki do sprawdzenia.
No jasne. Jasne.
To trzymaj się. Do jutra.
No, dzięki, Maro.
No, na razie.
Szczęść Boże.
Zapraszam bardzo serdecznie.
To jeszcze raz bardzo dziękuję za pomoc.
Daj znać, jak wam poszło.
Oczywiście. Stachu, mam adres.
To co? Jedziemy?
Jedziemy. To tutaj? Chyba.
Ej tam! Czego tu szukasz?
Spokojnie, my tu nic nie robimy złego.
No wszystko przez te lata rozkradli. Nic do wyszabrowania nie ma. O Boże, Stasiek.
Przepraszam, ale nie przypominam sobie pani.
Nie, przepraszam, ale ja znałam kiedyś kogoś bardzo podobnego do pana. Staśka Dąbrowskiego.
To mój dziadek.
A zna pani może Marię Eichel?
No pewnie. Przed wojną to była moja najlepsza koleżanka. W czasie okupacji to już nie mogliśmy się tak często spotykać. Ale Stasiek, to znaczy się pański dziadek i, i Maria to tak, mówiąc po dzisiejszemu, romansowali, a to było srogo zabronione.
Dziadek nigdy mi o tym nie opowiadał.
Ja nawet mam jakieś zdjęcie nasze wspólne. Po wyzwoleniu wzięli go do Wojska Polskiego. Poszedł Berlin <laughs> zdobywać. No a tutaj to zostały jakieś takie same męty, które potem Marysie i jeszcze wielu innych w Wiśle utopili. A szkoda. Wielka szkoda. Bo Stasiek i Marysia to planowali razem wyjechać, jak się to wszystko skończy. No, ale to dawne czasy. Chodźcie, to wam pokażę nasze wspólne zdjęcie, dobrze? Poczekajcie chwilę, ja zaraz. Czasami, kiedy jestem sama, to Maria do mnie przychodzi. I tak sobie rozmawiamy.
Should we go together or alone? Or should we stay? We might as well be gone. I will remember the lake and the bottle cups, singing lost wisdom out loud in the front of the house, down to our hearts, getting drunk, down in our minds, going up. All these faults, too many to unfold. Let's give it up. The world is full of mold, and I will remember the scene when it all turned dark. Walking around and around this red mark down on the ground in the park, not worth a pound. Was I like that? You'll never know, but we go home.